No i właśnie, teraz jakie problemy rozwiązuje nasz handlowiec, tak zwany B D R? Po pierwsze, być może twoi handlowcy wcale nie lubią cold callingu, nie chcą go robić, uważają, że to jest za, za niski poziom dla nich. Oni są na przykład specjalistami, fachowcami w tym, co robią i oni chcą już spotkań handlowych. Nie ma problemu, załatwimy to, czyli będziemy umawiać im spotkania bez żadnego problemu. Zrobimy prospecting, możemy wysłać cold maile, możemy wysłać wiadomości na LinkedInie, możemy i tak dalej. Możemy wiele rzeczy tych, których handlowcy wcale nie chcą robić. I wszystko to będzie w Twoim C R M-ie, więc wiedza i wszystkie styki i kontakty z klientem będą u Ciebie i dla Ciebie dostępne. Masz wyzwanie na przykład z bazami. Jest ogólnie problem, że bazy są za małe, brak ich, w ogóle ich nie masz, albo no, są niejasnego pochodzenia, bo ktoś kiedyś gdzieś je tam kupił, przysłał, to było jeszcze przed RODO, mają parę lat i tak dalej, i tak dalej. Wyzwań z tym związanych jest naprawdę sporo, a my możemy na przykład przedzwonić i uzyskać zgody RODO. To można zrobić jako oddzielną w ogóle funkcję i funkcjonalność naszego handlowca. Ale może też tak być, że twoje bazy są nieaktualne, w takim sensie, że nie wiadomo, kto się dzisiaj tam zajmuje, czy nadal ta osoba pracuje. Albo jak są bazy, no to z kolei są wyłącznie, załóżmy, do, na ogólne numery typu recepcja i tak dalej. W zespole handlowym brakuje czasu na ważne, powtarzalne czynności. Jedną z takich czynności jest na przykład właśnie wysłanie maila, oferty, propozycji, umowy, draftu umowy, przypomnienie, poproszenie o wypełnienie danych, przypomnienie o odesłaniu, wysłaniu czegoś, dokumentów. Może też być o płatności faktury. Może taka sytuacja też być. Żaden problem dla nas. Lepiej, żeby to zrobił B D R niż twój handlowiec czy menadżer, prawda? Więc dzień dobry, prosimy tutaj, czy przypominamy się z płatnością albo że za dwa dni będzie płatność. O takie rzeczy naprawdę też możemy dbać, choć wydaje się, to nie jest funkcja sprzedaży, ale w niektórych firmach nadal to funkcjonuje. Ja tego nie oceniam, to nie jest tak, że nadal, bo to staroświeckie, tylko po prostu tak jest, że czasami handlowcy też dbają o to, żeby klient zapłacił, bo na przykład prowizję mają tylko wówczas wypłaconą, gdy klient zapłacił za towar, usługę. I to jest dla nas też naturalne i to możemy zrobić.